Witam Was w kolejnym odcinku z serii Amerykański Sen. A dzisiaj odcinek specjalny z okazji majówki. Także co, bierzemy się do roboty. A dzisiaj najpierw oczywiście, jak to majówka, pokosimy trawę, no a po robocie, jak wiadomo, nagroda, czyli grilla se zrobimy. Także co, odpalamy, no i bierzemy się do roboty. Znalazłem tą kosiarkę. Oczywiście kosiarka jest dostępna na ModHubie, także podrzucę wam linka oczywiście w opisie, tak żebyście i wy, jak będziecie chcieli, sobie pokosili swoje gospodarstwa w farmingu. Ale po prostu porosła ta trawa, ten gospodarz to w ogóle nie dba nic o tą, o tą gospodarkę swoją w ogóle. No nic, robota w polu, dlatego tak porosło. Dobra. No ledwo daje radę, słyszycie jak się dławi kosiarka? No nie ma. Niestety tutaj taka, taka trawsko, że nie daje rady ta kosiarka. Nie, ale ogólnie bardzo fajny model kosiarki. Jest to kosiarka od J M Z. Naprawdę fajny pomysł, bo jednak no jest taka malutka, fajna. Ogólnie mam wrażenie, że łatwiej się kosi na tej kamerze właśnie z, ze środka kosiarki jakby, z pierwszej osoby. Dobra, mamy ciach. No, najgorszy zawsze jest ten pierwszy przejazd, no bo będę tutaj się obijał rolnikiem. Ale on ogólnie śmiesznie chodzi z tą kosiarką, to jest w ogóle dziwne. Także na razie nadal stypa w tym farmingu. Oczywiście też tak już na marginesie, przechodząc do tematów bieżących, wychodzi ósmego maja Precision Farming, czyli będziecie mogli się spodziewać na pewno u mnie jakiegoś prezentacji tych maszyn. Podejrzewam, że będę się też starał jakoś pokrótce zrobić poradnik, bo niektórzy zaczęli grać dopiero w Farminga dwadzieścia pięć, więc na pewno pojawi się też jak używać, czyli jak sterować tym swoim dawkowaniem nawozu, jak to działa i o co chodzi w ogóle, więc to na pewno jak robić próbki glebowe. Myślę, że możecie być spokojni, zrobię taki poradnik na pewno.
ósmego maja. Nie wiem jeszcze, czy uda mi się zrobić ten z ścieżkami, bo zobaczymy, czy ja sobie z nimi poradzę, bo ścieżki to będzie nowa rzecz w tym dodatku, dodana właśnie na potrzeby Farminga dwadzieścia pięć. Wcześniej tego nie było, więc to jest fajne, że Giants nadal, mimo że jakby przenosi, tak jak zazwyczaj przenosi te swoje mody, to zazwyczaj nic nie upiększa, po prostu sru dostosowuje tylko, żeby jakby działało w tym danym kolejnym farmingu i nic nie zmienia. A tutaj taka zaskoczenie, naprawdę dodali sobie, że tak powiem, dali ścieżki dodatkowo, więc to jest fajne. No i teraz tu już robota idzie, pokoszę w mig. Muszę też jeszcze nalać wody do szklarni ogólnie, bo jeszcze nie rozpoczęły produkcji, a tracę na tym hajs, więc to na pewno teraz już w maju pewnie to zrobię. Bo chciałem po prostu przewinąć, bo następny odcinek to jest ogłoszenie, ten sobotni, będzie z odbioru nowego nabytku, jakim będzie kombajn. Także w końcu pozbędziemy się klasa. No i pewnie teraz będę spłacał kredyt, bo na potrzeby tego gospodarstwa dwa miliony kredytu mam. Więc kredyt, no i w pola i maszyny, bo teraz ciągniki, no już tak długo mam, że też mi jednak będę chciał pójść w jakiś konia pociągowego tutaj, żeby naprawdę, żeby naprawdę tutaj to gospodarstwo trochę odmienić, bo, bo ile można robić tymi samymi maszynami. Także co, jeszcze chwilę pokoszę z wami, bo to jest dosyć nudna robota. I będziemy się widzieć już na grillu. Dokończę tylko ten zaułek. No ogólnie jakby stąd zbierać to, nie? I dla owiec to jest w sumie... Nie no, oczywiście trochę żartuję, no bo jednak nie będę tutaj wjeżdżał, no. Będę, mam taką dużą łąkę, że nie potrzebuję trawy stąd.
No niestety, jeśli chodzi o mody, to słabo w tym farmingu, nadal nie ma dużo maszyn, tak jak mówiłem, ja się nie chcę powtarzać. No ale wiecie, ja moją opinię już znacie. Za mało talerzówek, paszowozów nie ma. Mam nadzieję, że farming w końcu to doda, ale tylko że pytanie kiedy, no. Ile można czekać? No tak jak ja teraz na przykład kupiłem paszowóz, to ja nie wiem. Następny paszowóz ja nie wiem, na jaki ja zmienię, także no. To tyle, co chciałem powiedzieć. Słabo, słabo, naprawdę farming mnie zawiódł. Także co, widzimy się już na grillu, ja dokończę koszenie. Także co, widzimy się za chwilę. Także co, jestem na grillu, siedzę sobie pod altanką. Zaraz pewnie wleci jakiś napoik, że tak powiem. No i co, grill już się tutaj rozpala. O, poczekajcie, wyjdę tylko. A ja wam na tą majówkę oczywiście życzę, żebyście tam spędzili sobie tą majówkę w jakimś fajnym miejscu, może nad wodą, żebyście odpoczęli. No i co? Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka do końca. Widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!